Największy złodziej to głód. Ach, co za słońce! Wspaniałe w purpurowym płaszczu. Cudowna kraina tonąca w blaskach czerwieni, jak zza siedmiu baśniowych gór. Runo wstał, popatrzył na wschód słońca i zdumiał się. Czegoś podobnego jak życie nie widział. W nocy, kiedy księżyc srebrzył wzgórza i góry, widział lśniącą opończę, którą tak ubóstwiał. W południe, kiedy słońce mocno przygrzewało, wsłuchiwał się w głęboką ciszę, która kołysała do snu wzgórza, lasy, doliny i rozległe połoniny. Ale tak pięknej, baśniowej krainy nigdy jeszcze nie widział. Zawył, jakoś przeciągle, smutnie. Rychło oprzytomniał, rzeczywistość przysłoniła niezwykłą krainę, krainę marzeń, snów i wspomnień. Trzeba było wyruszyć w drogę. Iść szosą? Nigdy, za nic na świecie. Żeby zły rudzielec znowu zaciągnął mu pętlę na szyi i zamknął w mrocznej komórce podobnej do trumny, żeby go przywiązali na ciężkim łańcuchu? Za nic. Białej szosy unikał jak ryba lądu. Biegł tylko łąkami, polami i górami. Każdego człowieka, którego zwęszył, omijał z daleka. W każdym widział hycla, który zwabi go smakowitą kiełbaską, adwokata, lekarza. Nie zaznał spokoju. Chciał jak najszybciej dostać się do domu. Nieraz podnosił głowę do góry i węszył. Może tym sposobem ustalał właściwy kierunek swojej wędrówki. Szedł, starannie omijając każdą osadę, każdą szosę, każdą przetartą drogę. Słońce prażyło niemiłosiernie. Zziajany z wywieszonym językiem ciężko dyszał. Często przystawał tu i ówdzie w cieniu dla ochłody. Tu i ówdzie zerwał w lesie czernicę, poziomkę, borówkę albo jeżynę. Czernice mu nie smakowały, ale zaspokajały głód, który coraz bardziej dokuczał. O zmierzchu dotarł na górę, u stóp której rozciągała się kotlina. Dokoła wznosiły się wysokie góry. Gdzieś tu blisko powinny być stada owiec i psy. Wyczuł je. Wszystkie tej samej rasy co on, ale nie miał ochoty ich spotkać. Wiedział, że są niebezpieczne, nie znoszą koło siebie żadnego obcego psa. Przecież on był taki sam. W pobliżu szałasu Miszka nie śmiał pojawić się żaden pies, nie należący do ich stada. Następnego dnia głód tak bardzo mu dokuczał, że zapomniał o swoim postanowieniu i już gotów był zejść do dużej wsi, którą niespodziewanie ujrzał przed sobą, przestąpiwszy szczyt jakiegoś wzniesienia. We wsi pies zawsze coś znajdzie, jeżeli nie gdzie indziej, to w korycie dla świń. Pomyje są wprawdzie niesmaczne, przecież świnia nie jest tak wybredna jak pies, ale cóż robić, jeżeli nie ma nic innego? W końcu będzie musiał umoczyć pysk w pomyjach, oby tylko je znalazł. Właściwie czemu pies nie jest tak szczęśliwy jak owca? Skubnąłby sobie trochę trawy i włóczyłby się całe lato albo też dłużej. I nagle postanowił spróbować. Pasąc owce, próbował czasami jeść trawę, ale trafiał na jakiś ostry gatunek. Skubnął kilka źdźbeł i to po sutym obiedzie, a przecież kłuło go.
A przecież kłuło go w brzuchu niemiłosiernie. Wyrwał pęk trawy i usiłował zjeść. Nie, żadną miarą na pusty żołądek. Fe, a cóż to za paskudztwo? Jak owce mogą jeść coś podobnego? Cóż, są tylko zwykłymi owcami. Hola, Runo, tam w dole są ludzie. Na rozległej łące wymachuje kosami kilkunastu kosiarzy. Runo zapomniał o nocnych postanowieniach. Pędził zboczem co tchu na łąkę. Biegł przez las w obawie, żeby ludzie go nie spostrzegli. Położył się na skraju lasu. Obserwował kosiarzy. Co robią? Na próżno łamał sobie głowę. Nie mógł zgadnąć, dlaczego tak wymachują tam i z powrotem po wysokiej trawie. Jak pies może zgadnąć ludzkie kaprysy? Coś jednak Runo wiedział na pewno. Wiedział, że człowiek zazwyczaj jada najmniej 3 razy dziennie. Wiedział, że w samo południe spożywa obfity posiłek. Wiedział też, że z niepojętych powodów nie jada kości, które są tak smaczne i tak pięknie chrzęszczą w zębach psa. Był pewien, że wyrzucą kości, a więc jemu też dostanie się co nieco. Czekał i czekał, ale ludzie tylko zapamiętale wymachiwali kosami. Czyżby zwariowali? W końcu doczekał się. Nadeszła pora obiadu. Słońce sypało ogniste promienie prosto na głowy spoconych kosiarzy. Odłożyli więc kosy i rękawami wycierali spocone czoła. Tego Runo też żadną miarą nie mógł zrozumieć. On nigdy tak się nie pocił jak człowiek. Pocił się, ale nigdy pot nie spływał mu po głowie, grzbiecie lub brzuchu, lecz tylko po języku, palcach i między palcami. Ludzie położyli się w cieniu. Nadeszły dwie kobiety. Każda przyniosła na głowie duży, okrągły kosz. W koszach były misy, garnki, łyżki, chleb, jadło i napoje. Kosiarze przywitali je wesołymi okrzykami. Cóż to za spóźnialskie? Łucjo, Mario! Łucja i Maria uśmiechały się wstydliwie i wyjmowały z koszy miski, garnki, łyżki, chleb, jedzenie i napoje. Łucjo, daj no mi najpierw łyk czerwonego wina. Tak strasznie chce mi się pić, że aż pali mnie w żołądku ogień piekielny, poprosił najprzystojniejszy kosiarz. Znamy cię na wylot, Jure, odparła czarnowłosa dziewczyna. Teraz nic z tego. Najpierw musisz coś zjeść. Tak jest, poparli ją kosiarze. Ty byś nam wszystko wydoił. A niech to diabli, zaklął gniewnie Jure. Jak kosiłem za siedmiu, to nie mieliście mi za złe. E tam, akurat za siedmiu kosić nie kosiłeś. Co to, to nie, wtrąciła Maria. Ale żeś chłop na schwał, to prawda. Przekomarzając się w ten sposób, dziewczęta już nalały zupy do dwóch misek. Mężczyźni usiedli dokoła mis i zaczęli sięgać dużymi łyżkami i siorbać zupę. Runa aż mdliło, tak drażniąca była ta woń. W zupie pływały smakowicie pachnące skwarki. Otworzył pysk i oblizał się szeroko.
Nie mógł już wytrzymać. Pokusa była silniejsza. Z podwiniętym ogonem, prawie na brzuchu, przyczołgał się do kosiarzy, którzy szybko jedli. Zatrzymał się kilkanaście kroków przed nimi. Ojej, jak się spieszą, wszystko zjedzą, nic nie zostanie dla Runa. Zaszczekał. Wszyscy się obejrzeli, a on swoim zwyczajem usiadł na tylnych łapach, a przed nimi poprosił, żeby mu też dali kilka łyków tej ładnie pachnącej zupy. Wynoś się! Zawołał Jure i rzucił w niego patykiem, który znalazł pod ręką. Trafił psa w grzbiet. Runo smutnie zaskowyczał. Ale ból nagle zmienił się we wściekłość, żałosny skowyt, w groźne warczenie. Ale ból nagle zmienił się we wściekłość, żałosny skowyt w groźne warczenie. Cofnął się i położył na skraju lasu. Kosze były o kilkanaście kroków od niego. Kosiarze zakrzyczeli Jurę. Robili mu wymówki, że jest zły, bez serca, bo przecież pies tak ładnie prosił, a on dziko go napadł i odpędził. A już najbardziej dokuczały mu dziewczęta. Runo najwidoczniej coś knuł. Z oczu można było wyczytać jakieś postanowienie. Nagle zaczął ostrożnie przysuwać się do kosza. Cicho się czołgał, prawie na brzuchu i pilnie uważał, żeby nikt go nie spostrzegł. Wszyscy byli zajęci smakowitym jadłem. Przysunął się do kosza. Podniósł głowę, popatrzył na kosiarzy, a potem zajrzał do wnętrza. O, jaki cudowny udziec! Niech będzie błogosławiony prosiak, który obdarzył głodnego wędrowca tak pyszną szynką. Runo wsadził pysk do kosza i wbił zęby w smaczne mięso. Jezus Maria, wszyscy święci! A to zbój! Złodziej! Szynkę ukradł! Krzyknęła Łucja i rzuciła się na psa. Maria za nią. Jure aż pochlapał się z wrażenia. Wcale tym się nie przejął, tylko porwał kosę i pobiegł za Runem, który gnał co sił do lasu ze zdobyczą w pysku. Masz ci los, ta szynka jest naprawdę bardzo ciężka. Daleko z tym nie będzie mógł uciekać. Długonogi, zadziorny Jure już go doganiał. Uciekaj, Runo, uciekaj, żeby cię Jure nie dogonił, bo Jure nie żartuje. No i ma długi kij w ręku. Stracisz obiad, a w dodatku oberwiesz. Runo biegł do lasu, Jure za nim. Daleko w dole odzywali się inni. Runo zaczepiał udźcem o drzewa i gałęzie. Tuż za sobą czuł napastnika. O, jar, kilka kroków szeroki. Nie, z tym udźcem w pysku nie zdoła go przeskoczyć. Może skręcić i uciekać brzegiem jaru. Och, Runo za długo się namyślał. W tej chwili Jure zdzielił go kosą po grzbiecie, tuż nad tylną lewą nogą. W Runa jakby piorun strzelił. Wypuścił szynkę z pyska i odwrócił się do napastnika. Był straszny. Jure zamarł. Chciał wołać o pomoc. Za późno. Chciał obronić się kosą, ale chybił. Jednym susem przewróciło go rozszalałe zwierzę. Uderzył głową o sękatą jodłę i stracił przytomność. Runo opamiętał się i zląkł. Obwąchał leżącego i szybko uciekł. Nie zapomniał zabrać skradzionej szynki.
Biegł, na ile pozwalały mu jego gasnące siły. Stracił dużo krwi. Rana bardzo mu dokuczała. Natrafił na jakiś jar, dość głęboki. Wskoczył i poszukał sobie ukrytej nory. Położył się, szynkę zostawił koło siebie i zaczął lizać szeroką ranę. Po dłuższym czasie wylizał z rany sierść. Potem jeszcze długo, bardzo długo lizał ranę. Ból był nieznośny, serce wciąż mocno biło. Dopiero o zmierzchu zabrał się do udźca. O, cóż to za boskie uczucie! Czegoś takiego nigdy w życiu jeszcze nie jadł. Czuł, że mu wracają siły, jakby lekarstwo o cudownej mocy krążyło w jego żyłach. Zamknął oczy i gryzł, gryzł mięso. Czy to możliwe? Dopiero zjadł połowę szynki, a już był syty. Wykopał więc w norze dziurę, złożył w niej resztę udźca i przysypał ziemią. Po obfitym, wykwintnym posiłku zaczęło dokuczać mu pragnienie. Musiał wybrać się na poszukiwanie wody. Noga strasznie go bolała. Ilekroć stanął na niej, kłuło go aż w sercu. Na szczęście znalazł wodę niedaleko. Zimna była, źródlana, orzeźwiająca. Wrócił do sosny, gdzie przewrócił złego człowieka. Już go tam nie zastał. Długo obwąchiwał to miejsce, a potem pokuśtykał tam, gdzie siedział podczas obiadu i czekał, aż kosiarze rzucą kości. Kosiarze już zbierali się do domu. Zły człowiek był pośród nich, z obwiązaną głową. Gdy kosiarze odeszli i zniknęli za laskiem po drugiej stronie łąki, Runo dowlókł się do miejsca ich obiadu. Pozbierał rozrzucone dokoła okruchy i kości. Kości zaniósł do swojej nory. Musiał zrobić sobie skromne zapasy, gdyż chyba przyjdzie mu kilka dni tutaj wypoczywać. W nocy budził się co jakiś czas z bólu. Lizał nogę, próbując sobie ulżyć. Następnego dnia ból się wzmógł. Noga spuchła, rana zaczęła ropieć. Kości, które poprzedniego dnia przyniósł do nory, już mu nie smakowały. Szynka też nie. Męczyło go tylko pragnienie. Powoli przywlókł się do źródła. Raz po raz maczał w nim pysk i lizał sobie ranę. Pod wieczór znowu zaszył się w swojej norze, gdzie przeleżał bez ruchu kilka dni. Ból męczył go niezmiernie, ale po kilku dniach rana pękła i ropa wyciekła. Ranę znowu dokładnie wyczyścił. Znikła opuchlizna, pragnienie ustępowało. Przygotował się do dalszej drogi. Zabrał się do kości, które tymczasem wyschły. Do następnego dnia przyszedł już do siebie i ruszył w dalszą drogę. Najpierw zjadł wszystko mięso, które kilka dni temu zakopał. Napił się wody i pożegnał gościnne schronienie i orzeźwiające źródełko. Niósł w pysku ogromną kość. Och, jak on wyglądał! Chudy jak szczapa, istny strach na wróble, oczy nabiegłe krwią, zwykle lśniąca sierść straciła blask, teraz brudna, bez blasku, sterczała na wszystkie strony. Gdyby zobaczyli go w takim stanie pan doktor Matanicz albo Miszko, chyba zalaliby się łzami z żalu, na domiar złego kulał. Gdyby spotkał teraz wilka, nie mógłby się obronić. Musiałby poddać się bez walki. Nawet człowiekowi nie mógłby stawić oporu. Cały tydzień nic nie wziął do pyska. Leżał bezsilny, trawiony gorączką. W końcu zdrowy organizm pokonał chorobę.
Żałosny upiór, który wolno wlókł się ze zwieszoną głową, z obwisłym, wyleniałym ogonem i z ogromną kością w pysku. Nie, kości za nic na świecie nie zostawiłby w tamtej norze. Przyda się na śniadanie, obiad i kolację. O zmroku stanął nad wielką rzeką, Wrbasem. Upuścił kość, podniósł głowę i rozglądając się naokoło węszył, węszył. Pomylił drogę. Musi zawrócić na północ, skręcić nieco na zachód i podążyć z biegiem rzeki. Chociaż już zapadł zmrok i czuł coraz większe zmęczenie, nie poddawał się. Przyspieszył kroku, lecz napotkane duże osiedle okrążył szerokim łukiem. Bardzo bał się ludzi, zwłaszcza teraz, kiedy był prawie w domu. Jakaś radość, jakiś świąteczny nastrój burzyły mu krew. Jeszcze nigdy nie czuł się tak szczęśliwy. Nawet ból w nodze ustał albo go przyćmiła radość. Chętnie przyspieszyłby kroku, chętnie biegłby, cwałował, jak za dawnych czasów, kiedy był syty, wypoczęty, ale nie miał siły. Doskonale wiedział, że jest coraz bliżej Miszka, owieczek i gór. Nie mógł jednak. Zmęczenie brało górę, musiał się położyć. Szedł przecież cały dzień. Zasnął, spał jak zabity. Nawet kość, a raczej jej resztkę, zapomniał zakopać.